Huawei Watch G T dwa, czyli też nie najtańszy zegarek od Huawei'a. Zegarek, który najpierw mój tata nosił, później moja mama, aż wreszcie ja. W tym filmie chciałbym podsumować wszystko, co o nim wiem. No, żeby po prostu zakup nie był w ciemno. I tutaj spróbuję podkreślić wszystko, wszystkie wady, znaczy no nie znam wszystkich wad tego yy, zegarka i zalety, ale no, wiecie, o co biega. Wszystko, co ja zauważyłem. Nie pokażę wam tego wszystkiego, gdyż nie mam do tego e, po prostu, no po prostu nie mam do tego sprzętu i tak dalej i tak dalej, ale ym, powiem wam, wymienię wam teraz aplikacje, które są i później powiem, co taka dana aplikacja robi i co w niej jest. Pierwsza aplikacja to jest ćwiczenia, później rejestr ćwiczeń, statystyki ćwiczeń, tętno, S P zero dwa, stan ak-, rejestr aktywności, sen, stres, ćwiczenia oddechowe, rejestr połączeń, kontakty, muzyka, barometr, kompas, powiadomienia, pogoda, stoper, minutnik, alarm, alarm, latarka, znajdź mój telefon, ustawienia i mapy petal. Teraz sobie powiedzmy, co dana aplikacja robi. Najpierw są rzecz jasna ćwiczenia i, e, tutaj ogólnie są treningi biegowe, trzynaście kursów, takie kursy. No i, em, są też takie inne, na przykład bieganie w terenie. Em, można też sobie tutaj dodać jakby ćwiczenia, czyli że na przykład jazdę na B M X-ie, boks, taniec, ale wydaje mi się, że to tak naprawdę nic nie zmienia, że to po prostu jest takie dane na pochwałę, że coś takiego jest, a tak naprawdę to działa jak wszystko inne, czyli że po prostu ci coś tam oblicza, czy coś w tym stylu. Nie wiem, najpewniej tak jest, nie oszukujmy się, zegarki to są po prostu zegarki, one, wiecie, karate, taniec uliczny, sztuki walk, hula hop, bieganie na bieżni, marsz na bieżni, rower stacjonarny, pływanie na basenie. W ogóle ten, y, zegarek jest wodoodporny, y, no wędrówka górska, wędrówka piesza, dużo tego, treningi biegowe, podstawowy marsz bieg dwadzieścia dwie minuty, zaawansowany marsz bieg dwadzieścia pięć minut, i tak dalej i tak dalej. To już to było w tych treningach, to było w tych treningach biegowych, w tych kursach. Ym, No i następną aplikacją jest rejestr ćwiczeń. Tutaj pokazuje Ci, jakie ćwiczenia zrobiłeś, czyli na przykład ja, ym, na przykład w listopadzie przejechałem, ym, dwa i pół kilometra na, y, rowerze i tutaj po-, ogółem mi się pokazują po prostu to, co ja robiłem jakby, ćwiczenia. Ym, No i teraz statystyki ćwiczeń. Czas regeneracji, obciążenie treningowe, V zero dwa max, jeszcze jest najpierw ćwicz przez tydzień i później, czyli tak regularnie i później po prostu kondycja i obciążenie też. No i teraz będzie tętno. Tętno oblicza, tętno dobrze oblicza. Na pewno to nie jest faktyczne jakby tętno, no bo wiecie, zegarek smartwatch to smartwatch, ale odmierza te, tętno. Jest, jest to też podzielone na ekstremalne, anaerobowe, aerobowe, spalanie tłuszczu i rozgrzewka. Wszystko też jest opisane, czyli że maksymalna, trenuj ek- eksplozywną moc, powoduje szybką akumulację kwasu mlekowego i tak dalej. Itd. To wszystko po prostu też to tutaj wyjaśnia, co jest też mega fajne. Później jest S P zero dwa, czyli że jak to sobie włączasz, to po prostu y, musisz tam trzymać rękę i to ci to oblicza jakby. Później jest rejestr aktywności. Pokazuje ci się wtedy pasek, w którym jest y, kroki i tak dalej. Itd. Kalorie, kalorie, dystans i wspinaczka. Pokazuje ci kroki, pokazuje ci aktywność i pokazuje ci czas aktywności. I to tutaj też wszystko ładnie jest opisane, na czym to polega. Tylko dzisiaj zrobiłem dziesięć tysięcy trzysta jeden kroków. Mało jak na mnie, ale dzisiaj była sobota i no, odpoczynek. Później sen. Jeżeli będziesz spał w zegarku, to to ci będzie obliczało i to może ci tak obliczyć porządnie, że miałeś głęboki sen o takiej i takiej godzinie, a później miałeś płytki sen o takiej i takiej godzinie, później się obudziłeś i później znowu zasnąłeś. Fajne to jest akurat. Oblicza ci, że po, powinno być osiem godzin, jeżeli tego nie, nie wyrobiłeś, to musisz po prostu jakby wyrabiać później. To jest akurat fajna opcja, ale teraz no smartwatch, teraz smartwatche są ciągle w to jakby uzbrojone. Następny jest stres, to ci oblicza stres. Ym, no, nawet spoko. Ćwiczenia oddechowe, to takie tam ćwiczenia i rejestr połączeń. Jeżeli jesteś, jeżeli masz y, aplikację Zdrowie Huawei, o, o której jeszcze powiemy sobie za chwilę, to jesteś jakby połączony wtedy i możesz odbierać czy dzwonić do innych. Rejestr połączeń to jest coś takiego, że jak dzwoniłeś, to ci się tutaj zapisuje. Kontakty to jest coś takiego, że ty sobie wtedy zapisujesz, klikasz po prostu i dzwonisz, ale musisz być połączony Bluetoothem z telefonem. No i muzyka, to jest akurat fajne. Tutaj mam troszkę do powiedzenia. Muzyka jest ogółem fajna, bo możesz sobie pobrać jakby muzykę przez aplikację Zdrowie Huawei.
Em, I ogółem wszystko spoko, ale zalecam jedną czy dwie piosenki, bo w większości więcej już po prostu nie pójdzie. Pobrałem sobie kiedyś tak z sześć, pięć, em, piosenek, no cztery jakoś tak, nawet nie pamiętam. To strasznie szybko leciała bateria w tym zegarku i po prostu w ciągu dziesięciu minut spadło aż o dwa procent. Serio mówię. Ten w ogóle... Dobra, jeszcze sobie o baterii nawet powiemy, ale to za chwilę. Okej. No i teraz barometr. Ym, on oblicza hektopaskale, no i wysokością mierz. I to tyle. Tak naprawdę z tego. Kompas, no to już chyba nawet wiemy, co to jest kompas. Powiadomienia, czyli że, y, na przykład, y, ktoś do ciebie pisze na przykład na Messengerze, to ty dostajesz o tym powiadomienie, czy na przykład na Snapchacie. Pogoda, to ci, to jest fajne, bo, y, pokazuje ci, że będą opady śniegu, że będzie, y, tyle najwięcej, tyle najmniej, ym, że o północy na przykład, bo akurat mi się wyświetla północ, bo jest dwudziesta czwarta, kiedy to nagrywam, już każdy śpi i chrapie, a ja gadam przez mikrofon i za chwilę mogą się obudzić i będzie źle. Ym, po prostu pokazuje, jakie są temperatury i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się jeszcze aktualizuje, jak jesteś obok telefonu. Stoper, minutnik, wiem jak to działa, alarm, to jest fajne. Z tym alarmem, serio mówię, to jest fajne. Latarka. Nie chodzi tutaj ogółem o latarkę, tylko po prostu jest taki bardzo jaś-, jasny wtedy obraz jakby na ekranie, taki biały, wiecie o co chodzi, nie? Więc to ogółem nie ma tak wbudowanej latarki. Znajdź mój telefon, to jest fajne. Jeżeli jesteś połączony te, y, też z telefonem przez zdrowie Huawei, to możesz znaleźć swój telefon, czyli że ty na... Ale musisz być połączony, no właśnie, tutaj jest trochę gorzej, bo musisz być połączony przez Bluetootha też. I po prostu, ale, no i po prostu, y, wtedy jak ty sobie to klikniesz, to wtedy to ci niby dzwoni i ci telefon mówi na przykład, i, i twój telefon ci wtedy mówi tak I'm here, tun, tu, tu, tun, tun, no wiecie o co chodzi. Ustawienia, ym, tutaj trochę sobie dłużej przesiedzimy. Słuchawki, tak? Można tutaj podpiąć słuchawki, testowałem. Wyświetlacz, czyli na przykład tarczę możesz sobie zmienić, czyli to jakby tapetę zawsze na ekranie, czyli że, y, czy obraz ma być zawsze na ekranie, ulubione, czyli że no po prostu ulubione. X D kropka J P G. Em, jasność, y, zaawansowane, jak damy to uśpienie, ekran, y, ekran włącz pięć minut na przykład. Em, głośność, tutaj możemy sobie ustawić głośność, na przykład Ym, dam ci sobie nie przeszkadzać, czy coś w tym stylu. Później są wibracje, możemy sobie wybrać wibracje, czy są mocne, czy słabe, nie przeszkadzać, to też wiem, o co chodzi. Przycisk w dół. Przycisk, z przyciskiem w dół chodzi o to, że y, kiedy sobie klikniesz ten przycisk, to automatycznie y, jakby włącza ci daną aplikację, którą ty sobie ustawisz. Kod blokady to jest akurat fajne. Jeżeli y, nie będziesz miał na, na swojej ręce jakby zegarka y, i będzie na przykład leżało na komodzie, to ktoś będzie musiał, jak to sobie, to sobie ustawisz, to ktoś będzie musiał wpisać sześciocyfrowy, sześciocyfrowy, to musi być sześciocyfrowy, nie może być siedmio, y, al, al, ani pięciocyfrowy, musi być sześciocyfrowy kod. To jest akurat trochę słabe, że po prostu sześciocyfrowy, no ale no, sześciocyfrowy kod, żeby po prostu zobaczyć y, twoje wiadomości, i tak dalej, i tak dalej, no po prostu ustawienia ćwiczeń, no to tutaj, że dźwięk zawsze włączony, automatycznie wykrywanie ćwiczeń. No i teraz system. Jest aktualizacja, uruchom ponownie, wyłącz, rozłącz, zresetuj. No i teraz informacje. Tutaj słuchajcie akurat. Nazwa urządzenia Huawei Watch G T dwa dziesięć B. To jest mój. No i tutaj jest wersja, informacje prawne, wersja po prostu jakby zegarka, zegarka, nie wiem, jak to, to powiedzieć. No i to tyle z ustawień i teraz ostatnie, czyli mapy Petal. Ym, o, o tym sobie jeszcze za chwilę powiemy bardziej, bo to się tak bardzo z tymi mapami Petal bardzo się wiąże ze zdrowiem Huawei, ale je sobie możesz pobrać, bo to jest od Huawei'a, tak w skrócie mówiąc, później do tego wrócimy. Zeskanujesz, pobierzesz i na zegarku ci się wyświetla, co tam po prostu jakby, gdzie masz iść i ci mówi, że skręć na przykład w prawo, to skręć w lewo i ci pokazuje. No, no to jest akurat fajne, ale mapy Petal, a nie mapy Google. No trochę szkoda, że nie mapy Google, tylko mapy Petal, tak szczerze mówiąc. Wszystko to psuje to. Przejdźmy teraz do aplikacji Zdrowie Huawei, bo z tym będzie według mnie najwięcej nerwów z tym było. I to trochę też bardzo, ale to nawet bardzo psuje to wszystko. Zdrowie Huawei, czyli aplikacja, dzięki której właśnie możemy się połączyć z zegarkiem i tak dalej, i tak dalej. Na początku jest akurat wymagana, jak, jak pamiętam. I po prostu ta aplikacja jest stworzona przez Huawei, a po jakimś czasie Huawei stworzyło chyba swojego O S-a i przestały... Nie wiem, jak to wyglądało, po prostu aplikacja, kiedy jeszcze kupiliśmy zegarek, No tata kupił y, dla siebie, to jeszcze ta aplikacja była w sklepie Play, ale po jakimś czasie, kiedy ja chciałem sobie pobrać tę aplikację, już jej nie było i trzeba było przez internet. Znawca rzecz jasna opieki rodzicielskiej, czyli ja, Dawi- DidekDawidek, rzecz jasna zablokowany, miałem jakby pobieranie z internetu i musiałem yy, musiałem to z tatą robić. Tata też nie wiedział, jak to robić, ale na szczęście przełamaliśmy kontrolę rodzicielską i to sobie zainstalowałem. No i teraz yy, po kolei tak naprawdę z tą aplikacją, logowanie. No to tutaj logowanie, yy, hmm, miałem właśnie tego Huawei'a, no miałem. Miałem na nim właśnie Huawei I D, bo w ogóle trzeba mieć Huawei I D, tak X D. No to spoko, spróbuję się zalogować. Jakiś numer, y, jakiś numer y, ten seryjny musimy podać, nazwę modela, nie wiadomo co. No i po prostu ogółem też nie pamiętałem hasła, dlatego stworzyłem nowe konto i wszystko spoko. Ym, I jeszcze mm, musiałem robić wtedy, i pamiętam, że musiałem robić reset telefonu. Zrobiliśmy reseta telefonu i ym, kiedy chciałem się zalogować na tamte konto Huawei I D, to znowu musiałem po-, podać jakiś numer wers-, wer-, seryjny, przepraszam. Czyli, że jeżeli chcesz, ym, nie możesz robić resetów czy coś, jak masz Androida po prostu, czy coś w tym stylu, czy jakiegoś tam innego, ale no, po prostu musisz podać takie tam główienko małe. Najgorzej jest, jak nie, mo-, jak nie możesz po prostu tego zrobić, bo ten Huawei, Huawei jest, odra-, jest po prostu, jakby to powiedzieć, lekko uszkodzony, dlatego wymieniłem go na inny telefon. Z opieką rodzicielską, ale no, bo z Androidem był. Tamten nie był z Androidem. No ale no, wiecie, o co chodzi. No i po prostu ym, ciężko i po prostu musisz tworzyć nowe konto. Nie, musisz tworzyć nowe konto. A jeżeli nie wiesz, co tam z tym numerem seryjnym, to jest jeszcze gorzej. Znaczy, może w ustawieniach coś takiego jest. Ja jeszcze nie grzebałem tak bardzo w tym moim Huawei'u. Mam go tak z dwa trzy lata. Nawet w nim jeszcze nie grzebałem, jak już to instalowałem wirusy na poczekanie, ale no. <sighs> Dobre czasy. Em, no i, y, po prostu tańczyłeś z tą aplikacją po prostu i jak ją usunąłeś, czy przez przypadek wyczyściłeś dane, to od razu musiałeś robić nowe konto, a to nie było wygodne, bo jednak jeżeli mają się zapisywać dane, to mają się zapisywać. No a tak to teraz... O, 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 jeśli chodzi o dane. Ogółem Ym, czy, o, czy jest bezpieczne jakby korzystanie z aplikacji Zdrowie Huawei i ogółem zegarka, bo to jest też bardzo ważne. Ogółem, no cóż, zapisuję twoją lokalizację, a przynajmniej to jest wymagane w tej aplikacji, tak samo jak i kontakty. W ogóle wszystko prawie musisz zaakceptować tej aplikacji. Nie, to jest tak jakbyś pobrał jakiego, nie chcę was zastraszać, ale to wygląda jakbyś pobrał jakiegoś wirusa z neta i pod nazwą jakiejś firmówki i chce od ciebie wziąć totalnie wszystko, jakby wszystkie twoje informacje, lokalizacja to jest tylko potrzebna, to oznacza, że to śledzi ciebie tak samo jak w Pokémon Go. Um, I jeżeli jakiś haker by się włamał na tą aplikację, to widziałby o tobie wszystko, twoje tętno, twoje ćwiczenia i tak dalej. Itd. No po prostu wszystko by o tobie widział. Gdzie przebywasz, w jakim kraju, w jakiej miejscowości, dokładnie, dokładnie, na przykład jaka ulica. Po prostu wszystko, jakby się tam haker włamał. Um. No i to chyba tyle, co mam do powiedzenia, bo wiecie, po prostu noszę go pół roku. No i co jeszcze z tą aplikacją Zdrowie Huawei? Co tam, co tam jeszcze było, bo... Co tam jeszcze było? Mm, nie pamiętam, za chwilę wam powiem. Po prostu wszystko, co y, twój zegarek odnotował, dawał do aplikacji, a aplikacja to odnotowywała i wszystko zapisywała. Według mnie y, tą jakby zmianą, że nie będzie aplikacji Zdrowie Huawei w, w sklep Play i tak dalej itd., tym wszystkim totalnie to wszystko zepsuli i jeżeli nie, nie chce wam się w to bawić, to najlepiej po prostu kupić inny zegarek, oprócz tego, że zegarki z Huawei'a naprawdę są dobre. Powiem szczerze. Ale jeżeli wam się nie chce w to wszystko bawić, albo po prostu kupicie sobie smartwatcha, chociaż to jest tak naprawdę bez sensu. Prawie wszystko, co masz jakby, musi być połączone z telefonem. A bawienie się w takie coś to dla niektórych po prostu osób nie jest to po prostu dla nich. Ja bym się mógł bawić w takie coś. Ale po prostu yy, niektórym osobom się nie chce. Znam paru takich tak naprawdę nawet. No i po prostu najlepszym rozwiązaniem byłoby to, że po prostu yy, znaczy nie chodzi mi o to, bo jak kupisz nowy zegarek, no to będziesz to robił, ale jak po kimś dostaniesz to, Po prostu, znaczy ja ogółem, przepraszam, ja ogółem mam aplikację jakby Zdrowie Huawei, ale no, wiecie, niektórym się po prostu nie chce w to bawić, po prostu noszą zegarek, mają, mają to, mają napis-, na-, zapisane to, co jest na zegarku, no i tyle, no nie jest, nie są na przykład połączeni. Albo na przykład jesteś połączony na telefon na przykład Huawei, no i po prostu tak też może być. No po prostu marnujesz pieniądze tak naprawdę, bo ym, jak kupujesz zegarek i nie chcesz się bawić w takie nie wiadomo co to, a chcesz mieć to, to po prostu ym, Huawei wychodzi z założenia, że jeszcze musisz sobie kupić telefon z ich O S-em, a no i się zalogować na z, z Huawei'a, a jak coś się stanie, na przykład zmienisz telefon czy coś w tym stylu, będziesz się chciał zalogować, to jakiś seryjny jeszcze, nie wiadomo co, no to tym po prostu spierdzielili totalnie sprawę. I jeszcze powiedzmy coś sobie o baterii. Bateria tutaj wyszła im akurat bardzo, ale to bardzo dobrze. Ym, kiedyś zepsuła mi się opaska jakby, oderwała mi się i przez dobre, dobre ponad tydzień, jakoś tak dwa tygodnie, leżało u mnie w plecaku. I nie wiem jakim cudem, ale wytrzymało to z sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent do dwudziestu procent. Nie no, to było wtedy dziesięć. Le-, na, było na ledwo, nie? Ale przeżyło. Bateria jest tutaj świetna. Wystarcza mi na trzy cztery dni. Mi wystarcza, bo jeżeli sobie włączycie trening, no to trochę gorzej. Będziecie musieli wtedy codziennie go podładowywać, ale ogółem na sprawdzanie, y, godziny i, y, no takie sprawdzanie, jakie masz tętno, czy tam na sprawdzanie, y, ogółem pogody i tak dalej itd., kalorie, kroki, no to wiecie, idealny, idealnie tak naprawdę, bo nie będziecie musieli go ładować przez dłuższy czas i możecie jeszcze w nim spać, on wam jeszcze policzy sen, wiecie o co chodzi. Powie, jeszcze was ostrzegnie, jak będziecie za długo siedzieć na komputerze na przykład. No, fajny zegarek, fajny.